Czołem, witam was bardzo serdecznie z tej strony Galzag i oto zaczynamy wielką bitwę z Kolekiem Pożeraczem Słońc. Teraz, no właśnie, znaczy o tym nie pomyślałem.
Now is our time!
Pomyślałem w zasadzie, tylko że no liczę na to, że i tak doczekam się przybycia tych posiłków, którzy one przybędą.
Shields up!
One stąd przybędą, choroba jasna, więc ja w zasadzie powinienem się rozstawić nie tutaj, mimo że to jest korzystne, a tutaj, czyli w miejscu troszeczkę mniej korzystnym.
Battle ready!
Dobra, wiecie co? Rozpocznijmy tą bitwę, przyspieszmy na maksa i poczekajmy, aż te posiłki nadciągną. Minuta, myślę, że wytrwamy przez minutę, nie? Już na razie nic nie widzę na tych pustkowiach. To jest niesamowite, kurde, czekacie z armią na nadejście Koleka, nie widzicie nic, tutaj wiecie, wiatr, pył, piach i widzicie pierwszego, który nadciąga. O kurde. Dobra, już przybyły siły główne.
Leader of savages!
Marauder Chieftain. Show the masters.
Tak jest.
Marauder Chieftain.
Jest Kolek.
That's what the masters bid.
Quickly now!
Musimy wyłączyć im tryb ten o.
If they're close, kill them!
They will succumb!
Chaos Marauders! Very well!
Dobra, główne siły.
Charge!
Ach, zapomniałem, że działo ma. Dobra, nie trafiło. Wiecie co, ja przejadę się do tego działa chyba.
Born to fight.
O, fuck. To nic, tylko grasanci.
Acknowledged!
Dobra, oszczepy potrzebujemy zgrupować na osobnej tej.
Your will! Charge them!
O. O.
Yes, Lord!
Nie, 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 nie. Pomyłka.
Run! Bring carnage!
Leader of savages.
Bring us the carnage!
Kurde, oszczepy dostały, niedobrze.
Faster!
Going now!
Ależ podchody, ja pierdzielę. Dostaję trochę, nie?
Marauder Chieftain. Onwards!
Boję się tego działa strasznie, ale...
Chaos Marauder!
Biję w oszczepy, więc to jest nawet dobra wiadomość. O, pieski. Mimo że te oszczepy są dla mnie mega ważne. Okej, pudło.
Faster!
Pudłuję, dobra, w porządku. Przyspieszmy odrobinę. Kurde, te aj, soczyście. Dobra, ej. Rozciągnijmy te oszczepy najbardziej jak się da może.
The Dark Lord command me!
A nie tak, kurde, w blobie. Żeby teraz jakieś trafienie nie weszło. No weszło, dobra, ale przeżyjemy.
Faster!
Smell their fear!
Braced for war! Marauder!
Miałem dorwać to działo, ale chyba po prostu przeczekamy, aż ono skończy strzelać. Kurde, no, oszczepy się sypią. Jesteśmy w stanie złapać aurą dyscypliny to? Tak, dobra. Kurde, no boli, boli ten ostrzał.
Quick! Very well.
Dobra, ten obity oddział włóczników może dostać, nie ma to znaczenia.
Going now!
Fuck. Dobra, zaczyna się.
No time to lose!
Oj, zaczyna się.
Chaos Marauders!
Dobra, spowolnimy i cały ostrzał niech idzie na koleka. No, sypią nam się oszczepy, nie? Dobra, pieski niech lecą tam. Ty gościu też się wbij do walki. Cały ostrzał idzie na koleka, ale to...
So be it!
Dobra, pieski, pieski, pieski to ważna jednostka dosyć.
Mortal fool! Kill the savages!
Się tu trochę wpakował. Dobra. Na plecy.
Onwards!
Chaos Marauders!
Kolek przeleciał, okej.
Your will?
Smell their fear!
Dobra. Pieski zaorane generalnie, to jest dobra wiadomość akurat.
Hurry! For the gods!
Love them!
Attack!
Now is our time!
Bij te trole.
Pull back!
Może jednak bić po trollach oszczepami, a nie po koleku.
They will succumb!
Dawaj.
That's what the master speaks!
Że jak nie zabiję koleka, to mnie nic nie uratuje.
Begin the butchering!
Ej, patrzcie, tutaj padły smocze ogry praktycznie do zera. One z włóczniami się biją.
Chaos Marauders!
Dobra, zaorane. Bierzmy się za następne.
Ready to kill!
Unikniemy tego częściowo chociaż? Chyba tak, chyba uniknęliśmy częściowo.
Chaos Marauders!
Strike now!
Kurde, Kolek padł na oszczepy.
No!
Uciekajmy tymi oszczepami tam.
Them!
Get out!
They will succumb!
No, lord pada tutaj, kurczę, niestety. Włócznie na smocze ogry.
The dark gods command me!
Pieski wróciły, choroba.
Very well!
Begin the butchery!
Rumble, mortals!
A. Dobra, Kolek coś tam obrywa i to jest, jak wspomniałem wielokrotnie, dobra wiadomość.
That's the master's speech!
Niestety lord tu nam pada. Dobra, dobra, to wszystko jest generalnie zaorane.
Marauder chieftain!
Ty leć tutaj.
Get moving!
Pomóż z tymi ogrami.
Obliterate them!
Na razie nie wygląda to najgorzej. Jeden oddział piesków niech goni trole.
Give me blood! Shields up!
Czy smocze ogry. Ej, Kolek pół HP, <laughs> no kurde.
Chaos Marauders!
Tak, tak, gońcie trole. Dawajcie, dobijcie te trole.
Kill them all! My God's gone!
Dobijcie trole, dobijcie trole. Kurde, szkoda tych piesków trochę. Trudno. No, Kolek ma bardzo mocno bity. Fajnie, jakby się ten gość nawrócił. Myśmy go gdzieś skitrali może.
Marauders!
Kurde, psy wpadły na plecy.
Chaos Marauders!
Dobijcie trole, dobijcie trole. Czy ten gość się nawrócił? Nie. Dobra, Kolek ma mało HP i to jest dobra wiadomość. Dobra, grasanci zaorani, tylko że tutaj jeszcze te duże jednostki.
Eat your souls!
Dobra, trole zaorane. Tu pieski się nawróciły, niech zaszarżują na działo, które nic nie zrobi już w tym momencie i tak. Nie, pieski od razu się rozpadły. Dobra, zgrupujmy naszą armię. Weźmy ją do kupy, zbierzmy, chociaż to też nie jest do końca dobry pomysł. Nasz bohater trochę mało HP, ale udało się zaorać smocze ogry i zostały już tylko trole.
So be it!
Oddział grasantów niech się oderwie. Kolek ma mało HP, ten gość żyje, dobrze. Niech się skitra tu w rogu.
Faster!
Szkoda tych oszczepów, ale powiedzmy sobie szczerze, Kolekowi tak dużo czasu zajęło dojeżdżanie tych oszczepów.
Chaos Marauders!
No, dawać, dawać. Okej, okej, okej. Trole zaorane. Okej, Kolek tutaj. Dobra, zaszarżuj, spróbuj zaszarżować, zadaj jakieś obrażenia. Oj, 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 oj. No nie, jednak to się nie udało.
Chaos Marauders!
O, ej, armia się rozpadła.
Command me! Gods demand
Nawet Kolek spieprza. To dobrze, wygraliśmy bitwę. Tak kluczową, tak istotną bitwę. Bez pomocy Archaona zaoraliśmy armię Koleka. No, cóż. Dobra, przyspieszamy. Kolek już chyba ucieknie, już nie zdołamy go dojechać, nie? Te trolle też uciekną ostatecznie. Dobra, mamy zwycięstwo. To jest mega ważne zwycięstwo, jeszcze ważniejsze niż to poprzednie. Chyba, chociaż z drugiej strony nie jestem pewien. Przypominam, że dalej w sprzedaży są dwie moje książki W obronie wypraw krzyżowych i Krucjaty, a Sprawa Polska z 2019 i 2020 roku wydane nakładem wydawnictwa Prohibita. Możecie je nabyć na stronie księgarni Multibook lub bezpośrednio u mnie, pisząc do mnie priwa na Discorda, Facebooka, gdziekolwiek. Druga sprawa, możecie także nabyć moje modele 3D, które drukuję i sprzedaję w moim sklepie Allegro. Wszelkie linki znajdziecie w opisie. Dostępne są także pliki STL, czyli pliki umożliwiające wydruk tychże modeli. Nie musicie kupować fizycznych modeli, możecie kupić, jeżeli macie drukarkę 3D, pliki do ich wydrukowania i wydrukować je sobie na własnej drukarce. To z kolei jest dostępne na moim sklepie na stronie Kult. A jeżeli chcecie po prostu te modele pooglądać, to zapraszam na mojego Instagrama. Oczywiście wszelkie linki znajdziecie w opisie. Mamy to. Kolek pokonany. Najgorsze jest to, że przeżyły i trolle, i te nieszczęsne smocze ogry. U mnie straty spore też niestety. Skarbiec mogę powiększyć, co mi w zasadzie nic nie pomoże. Doświadczenie jednostek, myślę, że to jest lepsza opcja. Teraz trzeba by tego Koleka po prostu dobić. Pytanie, czy Archaon nie przyjdzie tutaj, żeby go dobić. I nie zgarnie całej chwały nam przynależnej, powiedzmy sobie szczerze. A Kolek się chyba wkurzył tą porażką i bardzo dobrze. Teraz zobaczymy, jak to będzie w tej części Warhammera. Bo zwykle wkurzało mnie to, że okej, rozbijaliśmy armię nieprzyjaciela. A, Karon zginął, no tak, więc musimy wynająć nowego. Diaboliczny sprzęt, zasięg aury dyscypliny, mistrzostwo broni i bezkompromisowy. Samoobrona plus 10% za szansy na ranienie agresorów. O! To jest niezłe, ale wydaje mi się, że jednak ta aura dyscypliny i ten Hiwald Hemofon będzie lepszą opcją. No, wynajmiemy.
Despoil and ravage!
Okej. Teraz sojusznik przypomniał, że no, zaatakuje armię nieprzyjaciela. No dobra, lepsze to niż nic.
Enslave the summoners.
Dobra, ulepszamy naszego głównego bohatera, bo on przeżył i ma się dobrze i w zasadzie chyba zwiększymy atak dla jednostek grasantów, czyli tą podstawową absolutnie rzecz. Chyba że coś tutaj. Obrzęk zagłady, rozwój plus 8, koszt werbunku mniejszy, przychody z łupów. Nie, zwiększymy atak naszej armii. Tak. Dobra, i teraz zrobimy tak. Możemy generalnie Koleka dojechać do końca. I to jest ten... To spróbujemy zrobić. Rzecz w tym, że chyba połączyłbym tą naszą armię,
Dominate!
żeby te oddziały nie były takie, wiecie, pouszczuplane mocno.
Despoil and ravage! Overrun the world!
7. Teraz tak, mamy 15 na 20 i możemy z tej
Norsca.
Despoil and ravage.
armii przerzucić jeszcze resztę.
Journeying.
Tak.
Chieftain of the tribe.
Dobra, zrobimy coś takiego i mamy 18 oddziałów.
True savages.
I myślę, że z jednym tym będziemy w stanie... I on niech...
Chieftain of the tribe.
Aha, on niech wraca i niech zaczyna werbować.
Decamping.
Na razie piechotę. A Akora Kruk spróbuje dokończyć Koleka.
Bloodthirsty.
Mam nadzieję, że to nie jest głupie to, co robię w tym momencie.
Into the fray!
Drobne zwycięstwo nawet automat nam daje, więc wiecie co, zapisujemy to i ciśniemy Koleka. Dobra, istotna bitwa w tym momencie.
Leader of savages.
Pieski na skrzydle. On nie ma za dużo woja, powiedzmy sobie szczerze. Kolek też jest mocno bity, więc tak, jeżeli pieski są na skrzydłach, to damy całą
Prepare to ruin.
Chaos Marauders!
naszą piechotę generalnie na środek. Berserkerów troszeczkę cofniętych.
Mortal fool!
Oszczepy za nimi.
Your will?
No i to będzie nasza pierwsza linia.
Chaos Marauders!
I włócznie damy w takich klockach na skrzydłach, żeby one ewentualnie zatrzymały pieski.
Very well!
Na dwójeczkę bohater, na dwójeczkę bohater, na trójeczkę pieski nasze. I odpalamy, zobaczymy, co się wydarzy, czy on zaatakuje, czy on nie zaatakuje. Zaatakuje, pewnie, że zaatakuje. Tak, oho, nie, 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 nie chcemy tego uniknąć.
Chaos Marauders! Yes, Lord! If they're close, kill them!
O, nawet się.
Charge them! Chaos Marauders!
Dobra, ten oddział Grasantów szarżuje tutaj.
Give us carnage! They will succumb!
Berserkerzy fokusują...
Love them!
O, to też dobra wiadomość, bo to totalnie nie chodziło.
Attack the mortals! Kill them! Attack the mortals!
Tak. Włócznie spróbujemy rzucić tutaj jednak.
Chaos Marauders!
Teraz czekajcie, oszczepy, oszczepy, oszczepy. Ej, gdzie są? O tu, dobra, one fokusują koleka, fokusują, dobra.
That's the master speed!
Pieski na plecy. Nasz główny bohater niech wpadnie tutaj do walki.
Kill them all!
Pomoże z trollami. Dobra, berserkerzy do ataku.
Chaos Marauders!
Chyba się pierwsza linia posypała.
Show the masters!
Pull back!
Masters!
No, koleka, koleka.
Yes!
Musimy zabić koleka, żeby to miało jakikolwiek sens.
Chaos Marauders! Fight! Very well!
Ale chyba się uda. Myślę, że na spokojnie w miarę. Tak, oszczepy go tu dojadą. Pieski będą dobijać.
Okej, Kolek pada martwy.
Give us carnage!
No i armia się sypie. Bardzo dobrze.
The Dark Gods command me!
Teraz oszczepy fokusują tą stronę i myślę, że możemy spokojnie przyspieszyć, bo to już się dobrze dla przeciwnika nie zakończy. Spróbujmy dobić może te trolle. I tego smoczego ogra byłoby fajnie, jakbyśmy dojechali. O tak, dojechane, no i pięknie. Tych trolli raczej nie dobijemy, ale nie wiem, czy armia mu się nie rozleci w tym momencie zupełnie. Armia w zasadzie zmasakrowana doszczętnie, tylko dwa oddziały przetrwały. Bierzemy doświadczenie jednostek. No, ta armia ginie, ona ginie na amen i świetnie. Wróg zabity w boju. A Korrak zdobywa kolejny poziom? Nie, on nawet nie zdobył kolejnego poziomu. Zastępy apokalipsy. A, utracony cel koordynacji działań wojennych. Dobra.
Enslave the sons.
Teraz wydaje mi się, że nie ma się nad czym zastanawiać, tylko od razu trzeba maszerować na Kruczą Skałę, póki jakaś armia się tu nie odrodzi.
Tremble, weaklings.
Widzę, że na razie tej armii żadnej nie ma.
Despoil and ravage!
Więc tak, technologia, silniejsze wiosło, zmniejsza utraty wigoru dla jednostek grasantów, czempioni wojny, przychody z łupów zdobytych po bitwie, doświadczenie jednostek grasantów plus 2 dla jednostek grasantów, a to przychody z łupienia osad, to odporność na wyczerpanie na morzu, to amunicja dla jednostek dystansowych, siła pocisku dla wszystkich jednostek dystansowych grasantów. To jest dobre. Te jednostki dystansowe teraz stają się naprawdę istotne, więc wiecie co, klikniemy to. Okej, no i dobra, na razie tyle. Oddajmy turę. Dobra, nie wygląda to najgorzej. Teraz Krucza Skała powinna wpaść w nasze ręce znowu. I później ruszymy na tych Dolganów, spróbujemy tych Dolganów całkowicie zniszczyć. To jest w tym momencie cel numer 1. Tak, tu mignął nam Grimgor, jeżeli nie wiem, czy widzieliście. Okej, aha, to Archa, no tak, teraz się pokazał. Okej, no w porządku, dobrze, bardzo ładnie to wygraliście. Cholera. Tak to jest. Bądź wasalem, nie? Bądź wasalem. Dzień z życia wasala, właśnie coś takiego. My robimy całą robotę i przychodzi, kurde, chłop, popatrzy sobie, okej, no ładne pole bitwy, fajnie. Dobra, skaweny jakieś. Dobra, okej, szturmujemy i to spróbujemy zagrać z automatu. Pewne zwycięstwo, ja to zapiszę na wszelki wypadek, jeżeli straty były za duże. Mam nadzieję, że... Okej, straty są akceptowalne. Sztandar smoczych łowców, amunicja plus 30, zmniejszenie czasu przeładowania. Ej, to jest fajne. Zbóż w imię orła, okupacja. No oczywiście okupujemy, bo to jest, no wiecie, zdobyto osiągnięcie dążąc ku chwale i wyśmienity rumak. O, ciekawe. Dobra, a Korak Kruk wbija w tym momencie 10. poziom. Grasanci Lodowego Rogu są odblokowani jako rorowa jednostka.
Slaughter the sheep.
Dobra. I teraz tak, co by mu tu dać?
Norse.
Rydwan chaosu on już w tym momencie ma, więc piękna sprawa. Więc teraz w sumie ta prędkość byłaby fajna. Obrona w zwarciu, tu jest prędkość, obrona w zwarciu, tylko że kula ognia później właśnie nam się nie dodaje.
Weźmiemy zabójców bestii, czyli bonusy dla naszych jednostek strzelających, bo to jest mega przydatne. Dobra, zwerbujemy tych grasantów i tak, zwerbujemy jeszcze dwa oddziały może lokalnie. Tylko tak, jeden oszczepników, jeden ogarów, w ten sposób. I spróbujemy odbić drzewo szubienicze. Już nie wiem, czy to ma sens.
Accept.
Czy nie lepiej najpierw iść na drzewo szubienicze, a później martwić się o werbunek.
Norsca! Sent by the serpent!
No, wiecie co, chyba tak zrobię.
Despoil and ravage.
Okej, w monolicie mogę ulepszyć to, co daje mi garnizon. W tym momencie ten garnizon jest troszeczkę bez sensu, no bo tutaj nic nie jest w stanie mnie zaatakować. Jak widzicie, to jest totalnie bezpieczne miejsce. Więc wiecie co, ja chyba zburzę ten garnizon i zbuduję tu co innego. W monolicie gawronów. Dobra, nie wiem, czy ustawiać nową koordynację działań wojennych, czy to ma sens w ogóle. Archaon ma niby pełną armię i się nudzi troszeczkę, więc byłoby w zasadzie miło, jakby skoordynować troszeczkę te działania. Jakby Archaon nam trochę pomógł. Właśnie, Grimgor, zacząłem o nim mówić, że on tutaj nam migocze co jakiś czas. Zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. A on jest tutaj, Grimgor. Grimgor w tym momencie zaczyna w innym miejscu niż kiedyś, więc on jest bardzo blisko nas w tej chwili, z tego co widzę. Co tu? Twój sojusznik wypowiada wojnę. Komu wypowiada wojnę? Robaczy pomiot. Pięknie. No oczywiście, że dołączę do tej wojny. Tego mi było trzeba, Archaonie drogi. Akurat to mi się podoba, że on tutaj wypowiada te wojny całkiem tak nam na rękę. Więc jeżeli zajmiemy to, to będziemy mieli naprawdę fajną sytuację. Cały ten region będziemy mieli opanowany. No problem w tym, że będziemy graniczyć z Grimgorem. Więc mamy dwóch twardych sukinsynów, czyli Koleka i Grimgora, bardzo blisko siebie. Dobra, w monolicie Gawronów coś możemy zbudować, ale to jeszcze nie w tej chwili.
Overrun the world.
Ruszamy od razu tutaj. Mhm.
This way. Chieftain of the tribe.
O, to się poruszałem. O, ten Aslok cały żyje, już ma kurde. On ma wojowników chaosu, czy mi się wydaje? Tak, on ma już wojowników chaosu. A ten?
Leave me be!
Dobra, ale z pomocą Archaona może jesteśmy w stanie coś tutaj porobić. Czekajcie, czekajcie, jeszcze zobaczmy dokładnie, co on ma i co by było.
I follow only Grandfather.
Nurglingi, żaby, ogary, nosiciele zarazy. To jest twarda jednostka, z nią miałem duży problem na samym początku, jak zajmowałem to drzewo szubienicze. Z tym miałem naprawdę duży problem, więc w zasadzie myślę, że to, co werbowałem wcześniej, to by było nadal rozsądne, czyli oszczepy i ogary. Tak, i ten gość, czy on coś może tu zwerbować?
On tylko globalnie pewnie będzie mógł tu werbować.
This way.
No mniejsza z tym. Dobra, w monolicie Gawronów zrobimy w takim wypadku budynek do rydwanów. Te rydwany mega by nam się przydały.
Overrun the world.
Nie to, to i... A nie, lokalnie... Aha, no nie może werbować. Aha, globalnie tylko w trybie obozu, no przecież. Którego w tym momencie jeszcze nie włączę. Dobra, zerknijmy na dyplomację. Nie, nie chciałem tego klikać. WASD próbuję na tej mapie zawsze się przemieszczać, a to nie działa tak do końca. Dobra. Koordynacja działań wojennych. Jak wygląda sytuacja? Mamy 30... A, dochód pasywny 2, ok. Mamy 30 tego... Co to jest w ogóle? Oddanie? Oddanie, tak. Teraz na kogo skoordynować działania wojenne? To jest pytanie. Czy na tą armię i zakładając, że sobie z tymi chłopami poradzimy, to jest w zasadzie sensowne. A, bo on z nimi nie prowadzi wojny bezpośrednio chyba. Dobra, no to na tą armię w takim razie koordynacja działań wojennych. I w zasadzie to tyle, ile miałbym do powiedzenia w tej sprawie. Misje sojusznicze. Pokonaj, ale kurde, jakbym wziął tamtą misję i nie wziąłem w końcu, to miałbym dodatkowe punkty i to już by było bardzo mile widziane, bo wtedy mógłbym prosić o armię i to by było też bardzo fajne. Teraz mogę prosić o armię. 63 aż potrzebuję, żeby prosić o armię. Więc no teraz Gnojoryja na razie nie pokonam, więc na razie sobie darujemy tą misję i oddajmy turę i zobaczymy, co się wydarzy. I zobaczymy, co się wydarzy. No nie jest źle generalnie, bo w zasadzie no, straciłem to drzewo szubiennicze, ale to jest, wiecie, to jest takie okej, w porządku, nie jest aż tak istotne, szczególnie, że zyskaliśmy tutaj całkiem sporo terytorium tam, gdzie nas interesuje, czyli bliżej jakby bazowej Norski. Okej, twój sojusznik wypowiada wojnę krwawym mieczom. Krwawe miecze są tutaj, tak jest, dokładnie tak. I nie wiem, co to jest za frakcja, szczerze powiedziawszy. Ona na pewno dużo nie ma, więc my teoretycznie dołączamy do tej wojny, żeby oczywiście nie zrywać przymierza z naszym Archaonem i ewentualnie go nie wkurzać. Więc tak, dołączymy do tej wojny, szczególnie, że tamten kierunek też jest dla nas całkiem mile widziany, mimo że nie będziemy graniczyć z tym obszarem, jeżeli byśmy go zajęli, więc no, wiecie, tak. I dobrze to i źle. Frakcji ilość się cały czas zmniejsza. I co Archaon zrobi? Okej. Tutaj jakieś rzeczy się pojawiły. Pojawiła się armia Dolganów, konkretnie rzecz ujmując, którą ja w zasadzie...
War unceasing.
Nie, nie mogę jeszcze zaatakować.
Yes, Lord.
Dobra. Globalnie... Czy on to jest full armia, tak, więc tutaj mogę zwerbować lokalnie.
True savages.
Że tak, ustawmy tryb obozu na razie.
Yes.
I werbujmy tak. Lokalnie zwerbujmy łuczników grasantów. A globalnie zwerbujmy tak. Dwa oddziały oszczepów i pieski. W ten sposób. I jak będą rydwany, to zaczniemy werbować rydwany. W zasadzie, teoretycznie mógłbym zaatakować tego gościa.
The Fly Master serves only Nurgle.
Tylko że ja boję się, że ja sobie z nim naprawdę nie poradzę. To są grasanci, okej. Bo on ma tak, on ma dużo tych żabulców różnych dużych i tak dalej, i tak dalej.
Speak.
Ja na to mam niby włócznie oszczepy, ale jeszcze chyba przeczekam jedną turę w tym miejscu, szczerze mówiąc.
Jeszcze przeczekałbym jedną turę. Chyba. No, ile byśmy zyskali? Dyplomacja. Ile byśmy zyskali? Misje sojusznicze. 16. To nie jest jakoś super dużo. No szczególnie, że tu mamy tą koordynację, więc no może niech Archaon zrobi wreszcie. No patrzcie, on idzie tam. Mamy tu koordynację ustawioną, a tam idzie kurde na... Ale to fajne, że widzimy, gdzie on idzie. To też jest w sumie w porządku. Patrzcie na to, rycerze chaosu Tzeentcha z kopiami, kurde. Chłop jest wypakowany po brzegi praktycznie. Tu jeszcze mamy jakieś miecze chaosu. Czekajcie, czy ja mam jakiś sztandar, który mógłbym komuś przydzielić?
Immediately.
To przed bitwą się chyba przydzielało, jeżeli dobrze pamiętam.
Your will.
No chyba tak. Możemy też dawać nazwy w sumie oddziałom chyba, nie?
Slaughter the sheep.
Tak, zmień nazwy. Możemy zmieniać im i będziemy im dawać nazwy, tylko jeszcze jak wbiją powiedzmy pierwszą złotą belkę, to wtedy będziemy dawać nazwę takiemu oddziałowi, bo on wtedy faktycznie będzie coś wart.
Enslave the Southerners.
Dobra, oddaję turę i zobaczymy, co się wydarzy. Na razie zobaczymy, co się wydarzy, wyliżemy rany do końca i tak, i później podejmiemy jakieś konkretne decyzje. No na razie wojna trwa, wojna trwa. Na razie nie ma spokoju nawet przez chwilę. Ale no cóż, tego się spodziewaliśmy w zasadzie, więc mamy to, czego się spodziewaliśmy. Okej, no Archaon tak, ominął kompletnie tamtą armię i poleciał sobie na równiny. Okej, i oni mnie jeszcze tu atakują w tym momencie. Szlachetna porażka nas czeka, zgodnie z wymysłami bota. To jest w ogóle walka, tu jest garnizon osady nawet, wiecie, do wykorzystania. Więc armię będziemy mieli dużą naprawdę. Wydaje mi się, że to jest do wygrania, szczerze powiedziawszy. Wzniosły bohater Nurgla. Co jest do zabijania? Trudne. W zasadzie najgorsza będzie ta piechota do zabijania, czyli nosiciele zarazy. Rzecz w tym, że ja mam 3 razy berserkerów i jeden oddział elitarnych grasantów, więc to jest całkiem w porządku. No i tak, dużym problemem będą te żabulce, ale oszczepy mam nadzieję, że nam tu pomogą. Dobra, wiecie co, tak czy siak. Ja zapisuję i tą bitwę, którą powinien wygrać dla nas Archaon. Coraz bardziej wkurza mnie to poddaństwo jemu, bo on naprawdę mało robi. No ale mam nadzieję, że przynajmniej zajmie tamtą osadę, którą, jeżeli my wygramy tą bitwę, a nawet jeżeli przegramy tą bitwę, to że on zajmie tamtą osadę i skończy tą frakcję, żywot tej frakcji raz na zawsze. Dobra, zapiszmy grę. Galzag Kruk. O, chyba to to. <laughs> Nie jestem pewien, ale tak, tak mi się wydaje. I kończymy dzisiejszy odcinek. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Czołem.